Witam serdecznie. Jesteśmy nad rzeką San. Już się w tej rzece zakochałem z racji tego, że uwielbiam suchą muchę. Więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Wczoraj nie połowiłem, bo nie byłem w stanie <laughs> z różnych przyczyn. Z chłopakami wybraliśmy się tutaj ogólnie z chłopakami z całej Polski, więc zobaczymy, jakie będą wyniki. Mam nadzieję, że coś fajnego siądzie, jakiś fajny lipień na, na suchą muszkę. Tym bardziej, że łowi się na swoją muchę. <laughs> No ale zobaczymy, zobaczymy, czy, czy coś się uda. Rano wiało, sypał mocno śnieg z deszczem, także no zobaczymy. Teraz się pogoda poprawiła, chociaż też troszkę wieje. No ale co? Próba, próba nie szczelba, tak? Wychodzimy na, nad wodę i będziemy próbować, także mam nadzieję, że coś złowię. Do zobaczyska. Czy ktoś powiedział, że się nie da, jak wieje, łowić na suchą muchę? No chyba nie. Więc no ja jestem zaskoczony, tym bardziej jeszcze rzuciówki mi siadły. Piękne, jak widzieliście, lipasy. Także jestem bardzo zadowolony. No, pogoda nie była za, za specjalna rano. No a teraz się wypogodziło, także no, no fajne sztuki, bardzo jestem zadowolony. No bajka, jeżeli chodzi o San, dla tych, którzy uwielbiają suchą muchę, no to jest raj. No i co, no zapraszam wszystkich na ten odcinek specjalny tu nad Sanem. No i serdecznie zapraszam Was do subskrypcji na kanału na YouTubie, na fanpage'u, do lajkowania, także do następnego odcinka. Jarajmy się swoją pasją. Pozdrawiam serdecznie.